Cześć, cześć, tutaj Pawson. Zaczynamy kolejną gierkę na moim kanale. To będzie F.E.A.R. F.E.A.R. 1. Gra, która wyszła w 2005 roku, jeśli dobrze pamiętam. Teraz nie chcę się pomylić, bo ja zawsze się mylę na początku. To był zajebisty horror taki, który naprawdę zrobił wielkie wrażenie. Jedynka i dwójka były najlepsze. Chyba nawet nie wiem, czy dwójka nie była lepsza od jedynki. Potem były jeszcze trzy, ale trzy to już było słabe. Więc zaczniemy na razie jedyneczkę i zobaczymy, jak to będzie działało w tych czasach, na tym sprzęcie już. Grę udało nam się spolszczyć, bo nie ma takiej wersji do spolszczenia. Podeślę wam w tym linka wrzucę do kolesia, jak to mówi, co macie zrobić, jak to się robi. W opisie będzie film, znaczy link do filmu. Więc mam nadzieję, że ten udało. Napisy są strasznie małe, nie wiem, wydawało mi się, że będą większe, się uda ustawić, ale widocznie coś nie zadziałało. Spróbujemy to poprawić w kolejnym odcinku. Dobra. Co wy tu jeszcze nam pokażecie fajnego? Nie grałem od premiery w gierę. Wygląda to jakiś ośrodek badawczy, który został zaatakowany przez jakieś siły ciemności, które zaatakowały ten ośrodek. Zabili chłopaków. Dużo krwi. Tekstury typowe lata, początek lat 2000. Czy jakiś PlayStation 2. No i się chłopaczek najadł. Najadł się młodym pracownikiem ochrony.
Yes.
Sorry to wake you, Senator. It's about Origin.
What happened?
There was an uprising. Fettel has taken command of the prototypes.
My God.
We can still resolve this discreetly, but we have to move fast.
No mój Boże.
Oh, all right, all right. Let me make a few calls.
This wacko's name is Paxton Fettel. He's the key. If we contain him, we contain the situation.
Fucker's got an appetite.
I think he has an agenda. It's not just recreational. He's getting something out of it.
Essential vitamins and nutrients?
What's his story?
Property of Armacham Technology Corporation. They're working on a military contract to develop an army of clones that respond to a psychic commander. Top secret, of course. Fettel is one of the commanders.
You gotta be fucking kidding me. This is why nobody takes us seriously. Military clones.
A full battalion of them, highly trained and heavily armed.
A battalion? What are we supposed to do against 1,000 super soldiers?
Like I said, we put Fettel down and it's over. Fortunately, the whole point of the program is to give commanders first-hand knowledge of the battlefield without putting them in danger. That means we should be able to corner the bastard without having to wade through all those soldiers.
How do we find him?
Armacham implanted a transmitter in his head. Should lead us right to him.
That's awfully convenient.
Assuming it does what it's supposed to. What about you, buddy? Ready to go to work?
You're putting him in the field? Are you crazy?
Ja jestem zawsze gotowy.
He just transferred in a week ago.
You've seen his training results. His reflexes are totally off the charts. I think he can handle himself.
Whatever, man. It's your call.
Goddamn right it is.
Don't worry. You'll be fine.
No ja sobie miałbym je poradzić.
Let's roll.
Zobaczymy, zobaczymy, co sobie poradzę, czy nie poradzę. Pierwsza to jest rzecz, którą pamiętam, to jest jak jechałem z wózku z matką.
You will be a god among men.
Dobra, dojeżdżamy naszą fureczką.
We've tracked Fettel to an abandoned building just up ahead.
Chodzi wszystko. Mamy tutaj taki ala coś laptop.
No sign of enemy activity on the satellite, but don't take any chances. Jankowski, you in position? All right, move it out.
Dobra. Ruszajmy, wysiadamy. Dobra. Gra jest dość ciemna, pamiętam. Więc może popracujemy nad rozjaśnieniem jeszcze. Obraz. Gama. Może troszkę rozjaśnimy. Będzie lepiej to widoczne dla nas. Dobra. No. Co to za dziwny dźwięk jest? Tutaj. Nie uda się rozwalić tego, szkoda.
Ustawiłem na 60 klatek, bo wiecie, przy oglądaniu i przy graniu w tę gierkę to raczej to więcej klatek nie będzie dawało nam dużo. Więc to tak ma wyglądać. O, szczurki są. A powiem wam, mniej więcej pamiętam, o co chodziło w grze, ale nie pamiętam, co ta gra... Latarka X, dobra. Co ta gra miała robić, co mieliśmy w niej robić. Więc drzwi się nie otworzyły. O, będę chodził z latarką na razie, skoro ona i tak jest...
Hey, bro, what took you so long? Trying to find a way around.
Dobra. Okej. Przez kibel raczej nie przejdę. Widzicie? Rady. Jeszcze te dziwne dźwięki w uszkach dla nas. Same deski. Dobra, tu mamy jeszcze jakieś przyrządy. Życie młotkowego, farby. Powiem wam, że za szybko trochę chodzi ta gra. Trochę za szybko chodzi. Trochę zablokowali. Ej, co to za duchy? Co to są tu za duchy już? Nie, co się kuca? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje, panowie? Kurde. Prawdziwy horror w tej grze. Od razu się zaczyna podobać. Już ciary przechodzą po pleckach. Już ciary przechodzą po pleckach, panowie. Kurde. To właśnie u Fear, jakby to odnowili tą gierkę.
Hold on a sec.
Zajebiście.
Come on.
Zapisanie punktu kontrolnego, jedziemy. No może to otworzysz jakoś. Mistrzu.
You ready? Go!
Dobra. Ojeju, błyskowy ktoś na nas rzucił. Czy my na pewno z nimi idziemy? Czy my na pewno z nimi idziemy? Czy to nam się tylko wydaje? Co tu się dzieje? Jejku. Jakiś trup siedzi.
Jin, we need you up here.
On my way.
Dobra, przejrzymy.
Looks like we're too late, boss. Just leftovers.
Sprawdźmy dodatkowe rzeczy.
The transmitter signal's coming from nearby.
Czy tego już nie będzie?
Gotta be around there somewhere.
I'll wait here for Jin. You take a look around.
Chłopak nie idzie, idziemy na górę. No. Nikogo nie ma ciągle. Za ścianą.
Już nie daliśmy praktycznie żadnego strzału, chyba nie licząc kłódki. O, tu się dzieją takie nieprzewidziane rzeczy. Kurde, prawie go trafiłem, no. O, stałem w łepek.
The dead man's name was Charles Habegger. I remember him. But are the memories
Dostał do mnie kuleczkę, więc on też powinien troszeczkę...
hers? It makes no difference.
No ja może mnie trafił, ale...
They deserve to die.
Wystrzeliłem na pewno.
They all deserve to die.
Z tej odległości, to z tego sprzętu, to się gościu przewrócił. Jaki by nie był.
Come in, over. What's going on? I've lost Fettel's signal. Comcast, this is Dead Mother. I hope you aren't busy.
Wróć do oddziału.
We've got a situation down at the harbor. What kind of situation?
Dobra, wracamy do niego.
We've located those soldiers you were looking for, but we're under orders not to engage until you guys reconnoiter.
Jesteśmy w pacynkę.
Understood. I've got two birds en route to your position.
Dobra, wracamy do chłopaków.
You should have a visual shortly. We'll be ready.
Dobra, no powiem wam tak. Napisy fajnie, że są po polsku, ale w przeczytanie ich to... W okulary to takie powiększające od stępnia potrzebne są z 13 posterunku.
What do you think of the new point, man? Hey, back already? See anything?
You guys about done up there? Our day's just getting started.
You boys run along. I'll be busy here for a while.
Oddychaj, tak. Dobrze, nie przyj.
I've tried to forget. I've tried so hard to forget.
These men are from F.E.A.R. They are special attachments to our unit for the duration of this op. They will be on point. Their mission is to assess the nature of the threat. Our job is to keep them alive. Do not engage the enemy. Remember that we are not dealing with ordinary bad guys. Team 1 will move in from the southwest. Team 2 will approach from the north. Once our recon is complete, we'll rendezvous and wait for further orders. Okay, let's saddle up.
Dobra, ruszamy. Dobra, kolejna misja. Naciskamy na myszce, starcik, lewy przycisk i ruszamy. Dobra, lecimy śmigłowcami. Na jakiś piękny statek. Dobra.
Musimy się ruszyć. Dobra, to jest na razie trwa tylko filmik. Mam nadzieję, że w końcu dadzą nam inną broń.
Deadmau5, this is Little Bird. We're on the ground.
Dobra, ja mamy broń.
Copy that.
Lepszą.
Proceed to first objective. Since you're on point, see if you can get this gate open. I'd send one of my boys, but I think we need a specialist for this one.
Dobra, otwieraj to, mistrzu. Dobra, szukamy
Find that gate control yet?
do kontroli bramy.
Come on, we ain't got all day.
Czy mamy coś takiego? Aha. Nie wiem, co mamy tu zrobić. Jak to otworzyć teraz? Otwieranie bramy, no. No nie przesadzajmy, no. Dobra, tutaj może się jakieś otwarcie będzie. Dobra, coś tu mamy fajnego, jakiś sprzęcior. Weszliśmy. Dobra, zobaczmy. Czy to jakoś wskoczyć się? Czy nie da? Do góry. Widzicie? Nie bardzo. Widzę, że tu mogę wejść. Może coś jeszcze innego tu znajdziemy. Chyba że to było sprzęt do otwierania bramy. Jakiś laser, coś tam. Ale wątpię w to. To mamy mały, ludki dylemacik. Jak ją otworzyć teraz? Tą brameczkę. Tu nie, tu nie. Szybko nie ma szybkiego biegania. No to w dupa zbita, za przeproszeniem. Nie wiem, jak to otworzyć. Nie widzę tu żadnych... Chyba że tutaj wejdziemy, dobra. Tu się da wejść. Dobra. Ale to na górze być. Jakieś otworzenie. Sprawdźmy to. Dobra. Brama się otwiera.
Good job. Head on back.
Dobra, idziemy na dół.
Kurczę, chyba tam rozstrzelali nam chłopaków. Brama się otworzyła i chłopaki nie żyją już. Ale ich tu rozpieprzyło. Już niemożliwe, to było... O kurde. O kurde. Kto ich tak załatwił? To jest niemożliwe, no. Kurczę, dziewczynka z czarnymi włosami. To strach, strach, strach. Jeju. Fear. No, zaczyna się. Zaczyna się ciekawie. Bardzo ciekawie. No, bo musimy się spotkać z oddziałem. Dobra, szukamy, szukamy, szukamy. Kolejnego przejścia. Tu wali coś. Gościu to się wyczołguje. Dobra, mamy chyba oddział. Nasz. Tak. To jest nasz oddział, dobra. Dobra, sorry, pomyłka była. Ja myślałem, że to jest oddział nasz, który nam pomaga. To celowanie w tej grze jest trochę słabe. Ale damy radę. Dobra, trochę życia straciłem, ale tylko dlatego, że naprawdę byłem pewien, że to nie są, że to są nasi jacyś jeszcze jakiś oddział. A to nie był nasz oddział. Kurde, no. Ja pamiętam, że to grałem, bo ja się bałem. Ale nie myślałem, że oni takie tutaj nieprzyjemności będą nam robić. Nie da się przejść, nie da. Tu nic nie ma za bardzo. Ja sprawdzę lepiej to, bo może coś się coś znajdywać, jakieś magazynki. Jakieś inne rzeczy. Dobra, idziemy na górę. Kurczę, te stare gry są takie puste, prawda? Wiecie, te ściany, to wszystko jest takie mizerne, te obiekty. Dobra, mamy apteczkę, więc nie jest źle. R sobie przeładujmy. Z apteczka, tak? Dobra. Nie, to nie to miało być. Dobra, udało się. Jakieś drzwi? Nie. No to przejdźmy tędy. No nie, no przecież przez okno byś przeszedł bez tego, panowie. Nie przesadzajmy, no. To byłem, to byłem, dobra. Do tego muszę wejść. Dobra, przybiegnie zaraz, jeden jeszcze.
Szykuję. No. Co tam biega? Jest mało istotne dla mnie. Dobra, próbuję po głowie walić, ale ciężko się tu strzela. Dobra, walimy, walimy. Próbuję go obejść. Dobra, mamy go. Dobra, przechodzimy to. A, się wpakowałeś na mnie. Dobra, leżą wszyscy. Mamy ich, zaczęło się strzelanie. No, spodziewałem się trochę lepszego strzelania, powiem wam, w tej gierce. Brakuje celowania troszeczkę w tej gierce, no ale takiego celownik jest fajny, ale wiecie, chodzi mi zbliżenia. Dobra, idziemy tutaj. Potrzebowałbym lepszego starcia z nimi. To co tu się dzieje? Co tu się dzieje, panowie, no? Nic nie mogę zrobić, nacisnąć. <coughs> Aż się zakrztusiłem, jak to zobaczyłem, no. Jak ten gościu mi przez ścianę przyszedł. Ten gościu mi się przez ścianę tu władował, to aż się zakrztusiłem. O, granaty jakieś. Kurde, no. Dobra. Ciężko się celuje. Ciężko się celuje tutaj, ale będzie dobrze. Będzie dobrze. Czekajcie, wrócę, spróbuję po te granaciki sobie tutaj. Mają mnie wziąć, tak? F się bierze. Mogą się mi przydać później. Na razie się tylko strzelam. Ale później to może być różnie. Czy jakiś napój bym sobie wziął. Bo mi się pić chciało. Tą kolki bym się napił teraz. Dobrej.
Okej. Mamy kogoś. Ale dziurę zrobiło. Weźmy spokojnie. Mam nadzieję, że nie będzie za głośno w tej gierce. Ale go tam ciachnąłem. Lekko. To jest wszystko zabrykadowane. Dobra. Jakiś lepszy karabin mamy. Broń, pistolety, to naboje zawsze się przydadzą do strzelania. Apteczka też. Trzeba ją wziąć. Dobra, tu już przyszliśmy tędy. Kolejni nie żyją. Czy da się otworzyć to? Szkoda, że tego nie mogę przesunąć, no. W tej gierce. Ale tak wymyślili, niech im będzie. Nie wiem, co tam się pojawi. Aha, pewnie będziemy mogli dzięki temu przejść na drugą stronę. No to jakiś standard dosyć w tych wszystkich gierkach. Ale dziury po kulach chociaż są. Dobra, dostał. Dobra, to muszę krótsze serię walić. Dobra. Aha. Jak w Half-Life'ie przechodzę. Dobra, właśnie tak sobie myślałem, że przeszedłem bardzo chętnie Half-Life'a jedyneczkę, ale takiego oryginalnego jeszcze. Może kiedyś serię właśnie zrobię z tego oryginała. Z oryginałka. Może bym zrobił. Może o co mi chodzi? No, przydałoby się, moim zdaniem, na moim kanale zrobić taką fajną starą gierkę. Jeszcze raz powrócić do tej grafiki sprzed wielu lat. Mamy go. Dobra, tego ściągnąłem. Dobra, tego też. Dobra, trzech ściągnąłem. Z trzech ściągnąłem. Nie będę tam teraz schodził, ale przeładuję sobie broń. Sprawdzimy dalej. Może się uda. Dobra, jesteśmy. Od każdego będziemy trzeba wziąć naboje.
Moje czasy, początki mojego właśnie gamingowania to były takie gierki. Znaczy to już nie początki, to... Ale w większości grałem w takie sprzęty, na takich sprzętach. No trochę zjebałem. Trochę to zrąbałem, naprawdę, źle wbiegłem na nich. Zrobiłem to za bardzo na szalonego Pawła. Na szalonego Pawsona. Kurde, udało się to przejść, ale powiem wam, że nawet dobrze życie mam. X życie się orało. Albo Z. Z. Jeszcze tam jeden jest, na dwóch. Widzę ich. Dobra. Nie, to nie miało być to. To miał shift. Aha, czyli wiem jak jest zbliżanie. Trochę śmieszne. Dobra. To jest zwolnienie. Aha, już mogę zrobić zwolnienie jeszcze. Wtedy co wbiegłem na nich. Trzeba było wziąć. Pewnie by się udało wszystko załatwić. Dobra, mamy dużo życia. No bo tylko przeładować. Tu jakieś zejście jest. Sprawdzimy na dole. Co dla nas mają? Zapisanie punktu kontrolnego. Dobra, już coraz więcej broni. <gasps> Ojeju. Ojeju. Dobra, spadaj gościu. Pójdziemy jeszcze, zobaczymy tego magazynu, co tam jest. Czy już nie wyjdę? A nie wyjdę. No to niedobrze. To chyba do magazynu jednak nie zajdziemy, bo nie będzie sensu wracać. Widzicie? Już kłopotki. Dobra. Dobra, puści nas w końcu, czy nie puści? Na razie nas nie chce puścić. O, puści. Chyba puszcza powoli. Dobra, tu mamy życie. On tutaj poszedł. Kurczę, co tu się dzieje w ogóle? Same trupy leżą, same szkielety. Ktoś ich zeżarł. Strasznie głodni musieli być ci ludzie. Żeby tak opitolić chłopaków. No to, że zaskoczyć trzeba. Oj! Dziewczynka przyszła.
Ja do nich spadam na razie. Płoniemy, płoniemy. Kurde, wszystko wybuchło. Spadamy stąd. Dobra, uciekam. Uciekam. O kurde. Jaki ogień. Gdzie ja jestem? Wybuchła cała ta. Cały magazyn wybuchł. Cały magazyn wybuchł. Czy my żyjemy, czy nie żyjemy? Coś się załadowało. Chyba żyjemy jednak.
He's alive.
Should I call in a medevac?
He doesn't appear to be injured, although I don't know how he survived.
Worry about that later. I'm reading Fettel's transmitter near that position. I gotta take that fucker out, fast. Jin, keep looking for Jankowski. I'm still reading his life signs.
You can't send him in alone, that's crazy.
He can take care of himself. Now move!
Dobra, panowie.
Be careful in there.
Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.